Nazywam się Wojciech Kulaja, jestem wiceprezesem Śląskiego Stowarzyszenia Niepełnosprawnych Pływalników. Do Domu Chleba w Osłej przyjechaliśmy na zaproszenie ojca Marka Skiby, żeby opowiedzieć o pracy w tym naszym stowarzyszeniu. Po to, żeby jakby lepiej trafić z tym, co mam do powiedzenia, po to, żeby nie być gołosłownym, przyjechałem ze swoimi przyjaciółmi, z Beatą i mężem Jurkiem oraz z Olą. Wszyscy jesteśmy zaangażowani w to stowarzyszenie. Ja tam pracuję najdłużej, bo od dziesięciu lat. Mówię pracuję, ale chodzi o to, że jesteśmy tam zaangażowani wszyscy jako wolontariusze. Stowarzyszenie stawia sobie za cel, żeby osoby niepełnosprawne o różnych stopniach niepełnosprawności, różnych rodzajach niepełnosprawności uczyć pływać i nurkować. Pływanie i nurkowanie samo w sobie jest, jest sportem bardzo ciekawym, bardzo przyjemnym. Natomiast, natomiast w momencie, gdy, gdy się w tym doskonalimy, gdy, gdy pokonujemy kolejne bariery, mam tu na myśli przede wszystkim osoby niepełnosprawne, ale nie tylko, okazuje się, że zaczynamy nabierać większej wiary we własne siły. Zaczynamy przekonywać się co do tego, że nasze możliwości nie są wcale tak małe, jak nam się wydaje. I w tym momencie okazuje się, że to nurkowanie nasze, od którego się zaczęło, to jest tylko takim przyjemnym dodatkiem, a tą wiarę we własne siły, wiarę w większe możliwości jesteśmy w stanie, i mam tu na myśli przede wszystkim osoby niepełnosprawne, są one w stanie przenieść na inne rodzaje, na inne płaszczyzny, na których toczy się ich życie i, i mamy wrażenie, że, że oprócz tego, że jest to, że jest to takie trochę przyjemniejsze, bo, bo, bo dochodzi tam jakaś nowa pasja, to, to jest, y, jesteśmy bardziej odważni wtedy, wszyscy lepiej wierzymy w własne siły i, i łatwiej nam się zborykać z tymi życiowymi problemami. Ja, tak jak, tak jak powiedziałem wcześniej, żeby nie być gołosłownym, ja poproszę Beatę o to, żeby powiedziała nam, czym, czym dla niej to nurkowanie jest, czy ono, czy, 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 czy jakby bycie członkiem naszego stowarzyszenia, branie udziału w tych zajęciach rzeczywiście powoduje, że te nadzieje, które w to wkładamy, się spełniają, czy, czy jak to jest po prostu.
Jestem w stowarzyszeniu trzy lata, znaczy się na zajęcia uczęszczam trzeci, trzeci rok razem z moim mężem Jurkiem i tak jak Wojtek powiedział, jest to coś takiego y, niesamowitego dla mnie jako dla osoby niepełnosprawnej, ponieważ mm, dzięki tym zajęciom mogłam y, odkryć y, różne takie umiejętności, o których no, nie miałam pojęcia, że potrafię. Na przykład przed zachorowaniem nie umiałam pływać. Na, y, na zajęciach, a ćwiczę z Wojtkiem, nauczyłam się pływać, nauczyłam się nurkować. Jest to takie fizyczne coś, co, co przynosi radość, satysfakcję, co jest widoczne, bo można swoje jakieś umiejętności, powiedzmy zajęcia z nurkowania czy tam z pływania w jakimś formie filmiku czy zdjęcia pokazać swoim tam przyjaciołom, rodzinie, najbliższym, ale te zajęcia też dają takie coś, takie wartości dla mnie, takie duchowe, no, które, które dla kogoś są niewidoczne, a które też przynoszą bardzo dużo radości, satysfakcji, gdzie mogłam na nowo wyćwiczyć w sobie jakieś poczucie odpowiedzialności, podejmowania decyzji, wyćwiczyłam na nowo cierpliwość, wytrwałość, także no i, i już w ogóle samo wyjście z domu i, i nawiązał nam się taki, powiedzmy, krąg nowych przyjaciół, znajomych, gdzie, gdzie jest pewne, że mam z kim spędzić raz w tygodniu fajnie, fajnie czas.
Teraz ja może poproszę Olę, bo Ola jest w naszym stowarzyszeniu najmłodszym nabytkiem. Ola jest wolontariuszem, który pracuje, wolontariuszką, która pracuje od listopada. Mimo stosunkowo krótkiego czasu ma, uważam, bardzo dobre wyniki w pracy z osobami niepełnosprawnymi, a do tego wprowadza nowe elementy, których do tej pory nie było. Ola pasjonuje się wspinaniem w skałkach i e, zaraziła swoją pasją nie tylko mnie, ale zaraziła swoją pasją naszego kolegę, który jest osobą niepełnosprawną, jest pozbawiony lewej ręki od, od samego stawu barkowego. I ten człowiek, mając do dyspozycji tylko dwie nogi i jedną rękę, jest w stanie się wspinać, o, oczywiście przy asekuracji, ale, ale jest w stanie się wspinać i robić wcale niełatwe drogi. I, i, i dzieje się tak tylko dlatego, że Ola nie tylko potrafiła go zarazić swoim, swoim entuzjazmem, ale potrafiła to zorganizować, potrafiła go do tego przekonać, żeby on uwierzył we własne siły i pokierować tak tym przedsięwzięciem, żeby on to zrobił. Proszę coś tam o tym opowiedzieć.
Znaczy, zrobiłam to tylko dzięki pomocy moich przyjaciół. E, Faktycznie jestem od niedawna w stowarzyszeniu, jestem w trakcie kursu e, nurkowego, a także uczę się e, asystować przy osobie niepełnosprawnej. Tak naprawdę jest to dla mnie niesamowite Życie, pokonuję mnóstwo granic w swojej głowie, w swojej wyobraźni. Uczę się tak naprawdę bycia z drugim człowiekiem, słuchania drugiego człowieka. Mam możliwość poznawać niesamowity w ogóle odmienny podwodny świat. No a od, od naszych podopiecznych, chociaż nie wiem, czy to jest dobra nazwa, bo akurat Beata to mnie uczyła nurkowania. <laughs> No, przede wszystkim uczę się pokory, takiej mocnej pracy nad sobą, samodyscypliny, poczucia humoru. No nie wiem, no ja, ja po prostu w tej chwili realizuję wszystkie swoje marzenia, bo uprawiam dużo różnych sportów, a, a w tym sporcie mam wszystko to, co jest dla mnie ważne i, i, i partnerowanie drugiemu człowiekowi, czyli, czyli przestawienie się na odbiór, ale też branie odpowiedzialności dla drugiego człowieka. Myślę, że to jest w ogóle wspaniała przygoda i, i bycie wolontariuszem i, i jeszcze uprawianie takiego sportu.
Czyli, czyli krótko mówiąc, doszło do takiej sytuacji, że w zasadzie nie tylko my jako instruktorzy czy, czy wolontariusze, asystenci jesteśmy potrzebni osobom niepełnosprawnym, ale one również są potrzebne nam, bo dają nam piękny przykład radzenia sobie z życiowymi problemami. Dają nam piękny przykład, jak żona po, po operacji, którą ledwo co przeżyła i wyszła z tej operacji z dużą niepełnosprawnością, dzięki wsparciu męża i dzięki wsparciu dzieci jest w stanie prowadzić życie pod niektórymi względami nawet bardziej bogate niż to było wcześniej, kiedy, kiedy była osobą sprawną. To są, to są niesamowite przykłady hartu ducha, to dostarcza, to dostarcza wiele, wiele inspiracji. Mam wrażenie, że nawet, że nawet nas ubogaca i jakoś tam wewnętrznie rozwija. Także w tej chwili już, a jesteśmy w dziesiątym roku działalności, w tej chwili mogę to już zupełnie uczciwie powiedzieć, że całe zagadnienie wykracza daleko poza pływanie, nurkowanie i poza granice basenu czy jeziora, w którym się to odbywa. Zapraszam na stronę internetową Śląskie Stowarzyszenie Niepełnosprawnych Płetwonurków Zachód.
I na Facebook.
I na Facebooku, tak.
No i do basenu też zapraszamy oczywiście.
I, i w ogóle do jeziora i do wody.